Świat skręca w prawo. Od Ameryki Południowej po Europę Środkowo-Wschodnią triumfy święcą prawicowi politycy. Jak to możliwe, że społeczeństwa, które miały stawać się coraz bardziej liberalne, demokratyczne, zlaicyzowane, inkluzywne, zorientowane globalistycznie, skłaniają się jednak w kierunku konserwatyzmu, autorytaryzmu, nacjonalizmu i ksenofobii? Dzisiaj omówimy to szalenie fascynujące zjawisko z punktu widzenia takich dziedzin nauki jak neurobiologia, ekonomia behawioralna, ewolucja czy psychologia polityczna. Zapnijcie pasy, bo czeka nas ostra jazda bez trzymanki po meandrach ludzkiej psychiki i formowania się współczesnych społeczeństw. Zacznijmy od tego, że w Stanach Zjednoczonych rządzi oczywiście Donald Trump. W Brazylii kto? Jair Bolsonaro. W Argentynie Javier Milei. We Włoszech Giorgia Meloni, a w Niemczech kierowana przez Alice Weidel Alternatywa dla Niemiec stanowi drugą siłę polityczną na ogólnokrajowej scenie. We Francji pierwszą turę wyborów wygrało Zjednoczenie Narodowe. Także w Holandii zwycięstwo odniosła Partia Wolności. Z kolei w Wielkiej Brytanii partia Reform UK, kierowana przez Nigela Farage'a, odpowiedzialna za Brexit, od kilku miesięcy bardzo dobrze radzi sobie w sondażach. Na Węgrzech Viktor Orban piastuje pozycję lidera już od 15 lat, a z kolei na Słowacji do władzy wrócił nie kto inny, a Robert Fico. No a w Polsce wybory prezydenckie wygrał Karol Nawrocki. Jednocześnie w ostatnich sondażach Prawo i Sprawiedliwość wysuwa się na prowadzenie. Znakomity wynik uzyskuje także Konfederacja, bo jest to niemal 12% poparcia wśród respondentów, ale i tak największym hitem dla mnie jest Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna z poparciem 6,7% ścigająca się z Lewicą. Puh, jest grubo. Niemal w całym świecie zachodnim następuje prawdziwy rozkwit organizacji konserwatywnych, a takie postaci jak chociażby Elon Musk czy zmarły niedawno Charlie Kirk zyskują status światopoglądowych autorytetów. Nie wiedzieć czemu konserwatyzm stał się ostatnio hot and sexy. Ale czy na pewno nie wiedzieć czemu? A może jednak z odpowiedziami śpieszy nam nauka. Zanim przejdziemy do głównego tematu, chciałabym podzielić się z Wami kilkoma uwagami. Stoję na stanowisku, iż podział na prawicę i lewicę jest anachronizmem nieprzystającym do współczesnej rzeczywistości społeczno-politycznej. Flagowym przykładem jest tutaj PiS, czyli partia zwyczajowo uznawana za prawicową, ale czy do końca słusznie? Owszem, w warstwie światopoglądowej ma ona charakter konserwatywny i prokatolicki, ale w kwestiach zapatrywań na gospodarkę socjalizuje i tutaj już bliżej jest jej do lewicy.
Z drugiej jednak strony, zgodnie z definicją, socjalizm oznacza upaństwowienie środków produkcji, a PiS, jakkolwiek uwielbia ciepłe posadki w strukturach spółek Skarbu Państwa, KO zresztą tak samo, to nie opowiada się za upaństwowieniem środków produkcji, tylko za redystrybucją. Reasumując, w moim przekonaniu PiS jest po prostu partią konserwatywno-proredystrybucyjną. Być może ktoś z Was teraz powie, dobra Maja, ale o przynależności do prawicy bądź lewicy nie decydują kwestie zapatrywań stricte ekonomicznych, a po prostu kwestie światopoglądowe. I tu Was mam. A Javier Milei? Wszem i wobec określany jest mianem skrajnego prawaka, a właśnie w kwestiach światopoglądowych reprezentuje bardzo wyraźne stanowisko liberalne w odniesieniu chociażby do obyczajowości, emigracji, religii czy dostępu do środków odurzających. To, jakimi pojęciami operujemy, to totalny bigos i miejmy to na uwadze. Konfucjusz mawiał, że naprawę państwa powinniśmy rozpocząć od naprawy pojęć. Ale to nie dziś, bo dziś dla ułatwienia będziemy operować mainstreamowymi określeniami związanymi z podziałem na prawicę i lewicę, ale miejmy gdzieś z tyłu głowy, że one nie są do końca adekwatne i mogą prowadzić do błędnych wniosków. Na marginesie dodam, że mój światopogląd, który swoją drogą jest niesamowicie skomplikowany, a zarazem spójny wewnętrznie, wymyka się wszelkim podziałom na prawicę i lewicę. Każdą kwestię rozpatruję indywidualnie i ponad podziałami. Przyznam Wam co prawda, iż nieco ubolewam, że na polskiej scenie politycznej nie ma ani jednej znaczącej siły, która by reprezentowała stanowisko liberalne zarówno w kwestiach gospodarczych, jak i światopoglądowych, bo to najpewniej do niej byłoby mi najbliżej, choć rzecz jasna nie zawsze. W każdym razie ja nie utożsamiam się ani z prawicą, ani z lewicą, ani z centrum. Możecie mnie nienawidzieć wszyscy. Przejdźmy do mięsa. Karen Stenner, specjalizująca się w psychologii politycznej oraz ekonomii behawioralnej, twierdzi, że demokracja liberalna już dawno przekroczyła zdolność wielu ludzi do jej tolerowania. Cytat. Demokracja jest najbezpieczniejsza, a tolerancja zmaksymalizowana, gdy projektujemy systemy tak, aby uwzględniały to, jacy ludzie naprawdę są.
A niektórzy ludzie nigdy nie będą żyć wygodnie w nowoczesnej, liberalnej demokracji. Napisała w swojej przełomowej książce The Authoritarian Dynamic, wydanej w 2005 roku, która przeniosła ciężar dyskusji z kwestii ideologicznych na te związane z psychologią polityczną czy wręcz neurobiologią. To naukowe wyjaśnienie triumfu prawicowego populizmu w dużej mierze pokrywa się z filozoficzno-historyczną perspektywą reprezentowaną przez Yuvala Noah Harariego, obecnie jednego z najpopularniejszych historyków na świecie, który twierdzi, że dla wielu z nas demokracja liberalna wcale nie jest ustrojem, w którym dobrze, wygodnie się czujemy. Jak to możliwe, że Francisco Fukuyama, rozpatrujący historię w perspektywie linearnej, ewolucyjnej, wieszczący koniec historii i to, że dla wszystkich narodów wspólnym mianownikiem, do którego dążą ostatecznie, jest liberalna demokracja, się pomylił, a wraz z nim niezliczone rzesze ludzkie. Wspomniana już Steren na podstawie wyników licznych badań eksperymentalnych, sondaży i wywiadów osobistych doszła do wniosku, iż część z nas po prostu rodzi się z tendencjami do autorytaryzmu, a tym samym przejawia tęsknotę za jednolitością zbiorowości. Takie osoby gotowe są poświęcić nawet swoją wolność osobistą, byleby zachować jedność zbiorowości. Nie cierpią przy tym ani złożoności świata, ani jego zmienności, różnorodności i nowości. Z drugiej strony mamy też na antypodach osoby, które uważają, że wolność osobista jest nadrzędną wartością i aprobują w związku z tym różnorodność, zmienność, nowość, inkluzywność, otwartość. Okazuje się, że absolutnie każdy z nas znajduje się w jakimś punkcie tego spektrum. Badania nad bliźniętami jednojajowymi wykazały, że w około 50% skłonności do autorytaryzmu definiowane są przez geny. Osoby, które reprezentują właśnie taką orientację, są w stanie nawet za bardzo wysoką cenę minimalizować różnice, czy to pod względem koloru skóry, kultury, obyczajowości, religii itd. Z drugiej strony zawzięcie walczą o autorytety, tradycje, wartości, kultury, bo tylko w ramach określonych granic jednorodnej, znanej im społeczności są w stanie odczuwać bezpieczeństwo. I teraz bardzo ważna uwaga, która może wiele wyjaśnić. Okazuje się, że obraz autorytarystów nie jest statyczny. Przez bardzo długi czas mogą oni w ogóle nie przejawiać tendencji w tym kierunku, bo pozostają one niejako uśpione.
Aktywizują się, kiedy następuje zagrożenie realne bądź wyimaginowane porządku normatywnego, w którym czują się bezpiecznie. To właśnie wtedy następują nieracjonalne wybuchy ksenofobii, rasizmu, agresji wobec wszystkiego, co obce. To, co dla osób o charakterze wolnościowym stanowi piękno w czystej postaci, czyli wolność, otwartość, różnorodność, złożoność, nowości, rozwój, dla autorytarystów jest prawdziwym piekłem. Zważcie na to, że im bardziej rozwinięta demokracja liberalna, tym większa różnorodność, a im większa różnorodność, tym większy potencjał do konfliktogenności. Ostatnimi czasy mieliśmy ogrom punktów zapalnych mogących triggerować autorytarystów. Były to różne kryzysy polityczne, ekonomiczne, pandemia, wybuch pełnoskalowej w Ukrainie, ideologia woke, ruch MeToo, rozwój technologii, sztucznej inteligencji, kryzys ekologiczny. To dla nich jest powód, aby uaktywniać swoje zapędy i zwierać szeregi. Świetnie też w tym kontekście określił problem ze sztuczną inteligencją wspomniany już wcześniej historyk. Być może w XXI wieku populistyczne bunty będą skierowane nie przeciwko ekonomicznej elicie, która żyje z wyzysku innych, lecz przeciwko ekonomicznej elicie, która już innych nie potrzebuje. I może to być z góry przegrana sprawa. Dużo trudniej walczyć z tym, że jest się bez znaczenia, niż z wyzyskiem. Mniej więcej 1/3 społeczeństw żyjących w demokracjach liberalnych przejawia skłonności do autorytaryzmu. Z badania Europuls przeprowadzonego przez Dalia Research w 2016 roku wynika, że w krajach Unii Europejskiej jest to równo 33%. Należy bezwzględnie pamiętać, że ciągoty do autorytaryzmu nie są na stałe przypisane ani prawicy, ani lewicy, bo na przykład lewicujący aktywiści mogą również przejawiać zapędy autorytarne w zakresie chociażby egalitaryzmu dotyczącego redystrybucji dochodów. Co ciekawe, w Unii Europejskiej jest nieco więcej autorytarystów prawicowych, około 19%, niż lewicowych, około 14%. Z tego samego badania wynika, że odsetek osób, które mają zapędy antyautorytarne, to 38%, a neutralne około 30%. Zachęcam też do tego, aby pamiętać, że nie należy utożsamiać autorytaryzmu z konserwatyzmem. Autorytaryzm w bardzo dużym uproszczeniu dotyczy niechęci co do różnic w danej przestrzeni, natomiast konserwatyzm do różnic w czasie. Wobec tego czasami jedni i drudzy mogą być sojusznikami, bo chociażby spowolnienie rozwoju oznacza mniejszą różnorodność w danej przestrzeni i odwrotnie, ale z drugiej strony autorytaryści nie są skłonni do rewolucji, do występowania przeciwko autorytetom, podczas gdy konserwatyści owszem mogą tego dokonywać i nawet w pewnych wyjątkowych okolicznościach być obrońcami demokracji liberalnej, a tym samym osób nastawionych antyautorytarnie. Założę się o pół królestwa, że podczas niedawnych kampanii prezydenckich, czy to w Polsce, czy w Stanach Zjednoczonych, niejednokrotnie słyszeliście frazę, że ten czy inny kandydat na prezydenta przywróci porządek. Nie inaczej było w przeszłości, kiedy radykalizowały się postawy polityczne w sytuacji zagrożenia dotychczasowego porządku społecznego. Takim najbardziej jaskrawym przykładem jest tutaj oczywiście Republika Weimarska i dojście Hitlera do władzy, kiedy to w latach 1929-1932 liczba głosów oddanych na partię nazistowską wzrosła z 800 tysięcy do 17 milionów. Pamiętajcie przy tym, że kryzys nie zawsze powoduje oczywiście, że szala zwycięstwa przechyla się na prawo, bo chociażby kryzys z lat 30. w Stanach Zjednoczonych spowodował, że wiatr w żagle nabrał polityk, jakim był nie kto inny, a Franklin Delano Roosevelt. Mam dla Was jeszcze bardziej dobitny przykład. Kiedy historycy przeanalizowali wszelkie kampanie prezydenckie od lat 1788 do 1992, okazało się, że w czasach niestabilnych kandydaci, którzy postrzegani byli jako silni, wygrywali znaczniejszą przewagą głosów. To jeszcze nic. Wielu uznanych naukowców badało różne przykłady w metaanalizie w 2003 roku i oni uwzględnili dane z 88 różnych próbek badawczych pochodzących z 12 krajów, co daje łącznie aż 22,8 tysiąca uczestników. Wykorzystali dane z eksperymentów, sondaży i archiwów. Głównym celem metaanalizy było zbadanie społeczno-poznawczych postaw konserwatyzmu, uwaga, nie autorytaryzmu. Okazało się, że obok lęku przed śmiercią to właśnie poczucie niestabilności systemu jest źródłem największych niepokojów i też z konserwatyzmem negatywnie skorelowana jest otwartość na doświadczenia. Badania nad psychologią polityczną przeniosły się w ostatnich latach z gabinetów do pracowni rezonansu magnetycznego, co nomen omen rozwala mózg, bo okazuje się, że mózgi osób o poglądach liberalnych różnią się od mózgów osób o poglądach konserwatywnych. Uwaga! Z badań neurobiologa Ryoty Kananiego z 2011 roku wynika, że większy liberalizm wiąże się ze zwiększoną objętością istoty szarej w przedniej korze zakrętu obręczy, a większy konserwatyzm ze zwiększoną objętością prawego ciała migdałowatego. To może tłumaczyć, dlaczego ci pierwsi są bardziej odporni na niepewność i konflikt, a ci drudzy bardziej podatni na strach. Widzicie? A jak Korwin twierdził, że narodowcy to mają jakiś gwóźdź wbity w mózg, to wszyscy mieli z niego bekę. A jednak coś jest na rzeczy. Zatem misie pysie, jeżeli chcielibyście startować w jakichkolwiek wyborach, to proponuję Wam obok danych z gospodarki, analizy błędów sztabów wyborczych czy przeprowadzania kampanii na TikToku również wziąć pod uwagę wyniki badań z zakresu neurobiologii. Dziś jednoznacznie też wiemy, że media społecznościowe zrobiły dla prawicowego populizmu więcej niż cokolwiek innego. Wynika to głównie z trzech powodów. Po pierwsze, osoby o radykalnych poglądach mają dzisiaj możliwość tworzenia materiałów i docierania do szerokich mas społecznych. Po drugie, te grupy się konsolidują, a po trzecie, istnieją oczywiście banki informacyjne i algorytmy, aby zdobywać i utrzymywać uwagę użytkowników, podsyłają im treści zgodne z ich predyspozycjami. Chociaż teraz przypomina mi się, że czytałam też artykuł, w którym wskazano na badania pokazujące, że jeżeli ktoś wyjściowo miał, dajmy na to, poglądy konserwatywne, a wrzucano mu treści związane chociażby z ideologią woke, to on jeszcze bardziej się radykalizował. Jako ludzkość stworzyliśmy mechanizmy i technologie, które ni hu hu nie przystają do naszych mózgów, które zostały wykształcone w czasach zbiorowości zbieracko-łowieckich. Jak twierdzi Stenner, niedopuszczalnym jest, abyśmy zmuszali konserwatystów do bycia wystawionymi na jeszcze większą różnorodność, bo to wcale nie mobilizuje ich do bycia tolerancyjnymi, a przynosi wręcz skutek odwrotny. Oni się zamykają, radykalizują, przyjmują postawy obronno-agresywne i jeszcze bardziej nietolerancyjne.
Przy okazji, w ramach pewnej równowagi chciałabym Wam przedstawić niezwykle frapującą teorię psychologiczną dotyczącą z kolei lewicujących aktywistów, czy to pod postacią wszelkiej maści antykapitalistów, socjalistów, ekologistów, intelektualnych spadkobierców Marksa itd. Osoby te często z estymą walczą o prawa grup społecznych, do których wcale nie należą, bo lewicujący aktywiści niejednokrotnie należą do grup uprzywilejowanych, zresztą zgodnie z ich własnym przyjętym paradygmatem, czyli są białe, wykształcone, relatywnie zamożne, bo należące do klasy średniej i cieszące zdobyczami kapitalizmu oraz technologii. No i teraz, zgodnie z zasadą projekcji, osoby te, które równocześnie niejednokrotnie zmagają się z epizodami depresyjnymi, poczuciem niższości, obrazem świata, w którym są tłamszeni, dotyka ich opresja i wyzysk, projektują te swoje subiektywne stany wewnętrzne na właśnie grupy, o których prawa walczą, czyli powiedzmy, nie wiem, pracowników zatrudnionych na stawce minimalnej krajowej, osoby niebinarne i tak dalej. No i właśnie w ten sposób za pomocą resentymentów wobec silnych, niezależnych, odnoszących sukcesy jednostek rekompensują sobie swoje własne deficyty na zasadzie właśnie mechanizmu kompensacji. Oczywiście nie twierdzę, że jest to prawdą, tylko odwołuję się do pewnej tradycji myślowej, którą spopularyzował chociażby Fryderyk Nietzsche. Moi drodzy, bez względu na to, czy reprezentujecie orientację bardziej konserwatywną, autorytarną, liberalną, lewicującą, libertariańską, to warto, abyśmy nie pogłębiali antagonizmów, a budowali między sobą mosty, bo nasi rzekomi oponenci nie są z definicji złymi ludźmi, a reprezentują po prostu inny sposób bycia człowiekiem, często wynikający z kwestii związanych z neurobiologią. Wykładniczy rozwój wiedzy i technologii sprawia, że przyszłości nie da się przewidzieć dalej niż na dekadę, o stuleciach i tysiącleciach nie wspominając. Im szybciej zmienia się świat, tym większa jest jego złożoność i ilość bodźców do przepracowania, co tym samym zwiększa prawdopodobieństwo występowania atawizmów. Po prostu ewolucja naszych mózgów nie nadąża za dynamiką dzisiejszego świata. Jestem niesamowicie zainteresowana tym, co Wy chcielibyście w tym kontekście mi powiedzieć w komentarzach. Czekam na nie. Zachęcam Was również do subskrypcji, lajków, postawienia mi kawy w serwisie Buy Coffee. Szczegóły znajdziecie poniżej. Pamiętajcie, że takie drobne wyrazy wsparcia Są dla mnie jedynym na chwilę obecną wynagrodzeniem za moją pracę włożoną w tworzenie materiałów. Bardzo Wam dziękuję za Wasz najcenniejszy zasób, czyli za Wasz czas i Waszą uwagę i jednocześnie życzę Wam wolności osobistej, politycznej i ekonomicznej.